Witajcie, jestem BoboGaga i musimy poważnie porozmawiać. A konkretnie chodzi o ten najnowszy odcinek. Pierwsze fanarty, dziękujemy, Riopload. Ogólnie ten filmik został usunięty, bo miał bardzo dużo błędów. Zacinał się i było tam jeszcze słychać te oddech twórcy, który to montował. Ale o co mi chodzi? Bo my jeszcze wstawialiśmy jeszcze te filmiki, te trzy. KKH 2, BoboGaga Q&A i cały miesiąc. One też były usunięte i dodane znowu. Ale właśnie chodzi tylko nam o ten filmik. Ale to tylko dlatego, bo właśnie o nim zapomnieliśmy go dodać wcześniej i dzisiaj go dodaliśmy. I bardzo za to przepraszamy. Dobra, w skrócie mówiąc, to wszystko jest wina Kakachy.
Co? To nieprawda! Ja przez ten cały czas lepiłem z plasteliny Dinusem.
Nie kłam już! A teraz giń!
Au, a, au, ała, ała, a, ała, zostaw mnie! Ała, proszę, to boli, a!
Subskrybujcie po więcej!
Dlaczego zawsze ja?